Witajcie kochani we wtorek trzynastego. Wiecie o tym, że trzynastka w Chinach to jest najbardziej szczęśliwa liczba? Ciekawe, nie? Za to czwórki tam są nie bardzo szczęśliwe. Um, ciekawe jak e, jakby perspektywa siedzenia zmienia perspektywę patrzenia, że tak powiem. No, dosyć ciekawe to jest, jak w innych regionach innego rodzaju, inne liczby e, zupełnie inaczej są postrzegane, nie? No, ale to taka mała dygresja, bo dzisiaj trzynasty. Dobra, zobaczymy, jaka runa będzie nam towarzyszyła. Sowillo, no proszę, piękna runa, piękna. Czyli po tej HAGAL wychodzi słońce, a po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój. I tak właśnie tutaj jest. Czyli, słuchajcie, bo ja mam takie wrażenie, że szliśmy z tymi wszystkimi kulami u nóg, przyszła HAGAL, ciachła nam to wszystko i my jesteśmy bardziej um, tacy naładowani energią. I przychodzi Sowillo, runa sukcesu, runa powodzenia, runa ego, więc tutaj nie przesadzajmy. Natomiast runa, która rozświetla nas, no, naszą drogę, która daje nam to szczęście, która daje nam pewność siebie. Popracujcie dzisiaj z żółtym kolorem. Niech on was tutaj poprowadzi. Niech on e, tutaj, o zobaczcie, a u mnie akurat pali się dzisiaj żółta świeca. E, więc <laughs> fajnie. E, w każdym bądź razie e, ten żółty kolor, ta pewność siebie, ta czakra splotu słonecznego, niech ona się dzisiaj u nas uaktywnia i idziemy tylko po sukces. Um, to jest nasz czas. Zastanówcie się, co chcielibyście, żeby się zrealiza- zrealizowało. Ciągle jeszcze jesteśmy w energii tego nowiu, więc fajnie to wygląda, że wczoraj coś się odcięło, a dzisiaj coś się po prostu pokazuje, tak? To tak jakbyśmy wczoraj przegoniły chmury, które dzisiaj odsłoniły to słoneczko. I niech ta ciepła energia, niech to słoneczko, niech ta moc Sowillo wam rozświetla dzisiejszy dzień i napełnia was sukcesem, pozytywnymi myślami i a, no cóż, taką siłą i mocą słońca. Pamiętajcie, że słońce jest, tak? Ono nie musi nic więcej robić, bo jest. Poczujcie trochę takiej energii dzisiaj. Tego z całego serca, kochani moi, wam życzę, żebyście właśnie odkryli w sobie taką moc, że czasami wystarczy być i samym swoim istnieniem oświetlamy drogę sobie i innym. A to światło w nas jest bardzo silne, bardzo mocne, bo wszyscy jesteśmy iskrą samego e, Boga, e, samego źródła, jak wolicie, czy samego Stworzyciela. Więc wykorzystajcie ten moment, wykorzystajcie e, tą siłę, wykorzystajcie ten czas dla siebie, tak? Na odniesienie właśnie sukcesu, na, um, na co? Na to, żeby spojrzeć na wasze życie z tej perspektywy. To jest twój czas. Wykorzystaj to. Pa!